Witam, zagrajmy dalej w Unreal. Następny poziom. Zaraz do niego dotrzemy, tylko trzeba się przebić tutaj przez taki korytarz. To będzie Leże Lorda Demonów. Nie, X. Save. Save. I teraz uwaga, tu będzie boss fight. Straszna niespodzianka. Złocisteństwo. I teraz może go, y, może nie pojechać natychmiast, ale osłabić przynajmniej. Strzelając tutaj w ten, o taki stalaktyt, nie? O, i on teraz oberwał, nie? Tego. O, to jest właśnie Demon Lord. Czyli wielki skarż, który potrafi latać i do, do tego ma paskudnie wielką rakietnicę. A ja wszystkie bronie mam pokończone. W ogóle chyba jest jakiś cybernetycznie ulepszony ten skarż. Niedobrze jest. Obawiam się, że nie wygram tego. No i nie wygrałem tego. Musiał dostać. Mm.
O, świetnie. Ha, kretyn stanął w miejscu, w którym utknął. I zniknął. A to oznacza, że jeszcze się z nim zmierzymy. Co tu leży? Słonecznik. Wulkan. I to by była na, to by było na tyle, jeżeli chodzi o walkę z bossem. A tutaj zaraz będzie przejście do kolejnego poziomu. Wow. To może im się ten, twórcom gry się pomyliło. Tutaj myśleli, że robią kolejnego Dooma czy coś. <laughs> Teraz zaczynamy poziom, który się nazywa Krater Demona. W następnym filmie.